Hej, witajcie, ja jestem Siejson, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj poruszymy sobie temat hakowania na napadach na Diamond Casino. Jak wiecie, jedną częścią napadu jest prawidłowe hakowanie, ponieważ to one pozwala nam zaoszczędzić masę czasu w skarbcu, aby jak najwięcej ukraść, powiedzmy to, diamentów, których obecnie nie ma, bo je na razie usunęli, ale może wrócą za niedługo, czy tam pieniędzy, złota, czy też dzieł sztuki. Szybkie hakowanie pozwoli nam no, szybciej po prostu dostać się do tej skrytki, o ile będzie, bo mamy szansę, że połowa towaru będzie odkryta, a jest szansa, że połowa będzie zamknięta właśnie takimi kratami, które trzeba będzie zhakować. I dobre hakowanie i szybkie hakowanie to jest ważna rzecz w tym D L C i tak naprawdę dużo osób tego nie umie, a wystarczy się tego wyuczyć, ponieważ są tylko cztery wzorce tych odcisków palca, aby to dobrze zrobić. Teraz na ekranie świetla się wam, jak hakować oraz za chwilę wam wyświetlę, jakie są te właśnie cztery wzory tych odcisków palców. Jak się tego nauczycie, to praktycznie w mgnieniu oka zrobicie to ten całe te hakowanie, co pozwoli wam zrobić napad bardzo szybko i jak najwięcej pieniędzy ukradniecie, ponieważ szybkie hakowanie pozwala ukraść sto procent zazwyczaj skarbca, jeżeli jest zgrany team właśnie. I teraz właśnie macie te cztery odciski na ekranie tego hakowania, jak to wygląda. Polecam się tego nauczyć, potem po prostu będzie odruchowo przypisywać każdą część odcisku palca do danego odcisku palca. Trochę to dziwnie brzmi, ale nie wiem, jak to dokładnie powiedzieć, ale chyba wiecie, o co mi chodzi, nie? Oczywiście polecam też wam zobaczyć tutaj w prawym górnym rogu na i macie link do poprzedniego odcinka, w którym mówię, jak najlepiej ten napad zrobić. Oczywiście jest też opcja kupienia sobie takiego urządzenia do hakowania w swoim, nie klubie, tylko salonie gier. I tam jest możliwość uczenia się tego. Nawet jeżeli nie robicie napadów, bo nie macie ek- ekipy, to umiejąc hakować, dużo osób będzie was chciało, bo jednak hakowanie nie jest łatwą sprawą. Właśnie nie wiem dlaczego, no ale jak mówię, nie jest to nic trudnego, próbujcie się nauczyć i zapraszam na mojego Discorda, gdzie właśnie czasami już są szukani ludzie do pomocy w napadach. Jak umiesz hakować, to praktycznie każdy będzie cię chciał, także naprawdę warto, nie trwa to dużo czasu. Sam się nauczyłem dzięki pomocy mojej ekipie, która mnie nauczyła, bo naprawdę na początku nie umiałem, ale nauczyli mnie tego. I dlatego też ja chcę was nauczyć, abyście po prostu umieli to robić, bo naprawdę warto. Także co, taki krótki odcinek, myślę dość wartościowy, każdemu się przyda. Jak wam się podobała, łapeczka w górę, jak nie, to w dół, komentarz, pomogę wam, jeżeli macie jakieś pytanie. Na moim Discordzie też jest pomoc dwa cztery na siedem, praktycznie tam dużo osób siedzi, wam pomoże. No i ewentualnie jeszcze zapraszam do subskrybowania, by być na bieżąco. Ja wam dziękuję za ten odcinek, widzimy się już za niedługo w kolejnych poradnikach do G T A. Na razie, cześć.